Cześć! Jak pewnie wiesz, Blender 3.0 przyniósł ze sobą nowy system nodów. Geometry Nodes, które wcześniej było w Blenderze przed wersją 3.0, zostało kompletnie zmienione. I teraz zrobimy sobie taki wstęp do tych nowych nodów, tworząc efekt hologramu. Do tego wykorzystamy taki model człowieka i z tego człowieka z wykorzystaniem Geometry Nodes stworzymy hologram, którego widziałeś na miniaturce tego filmu. Więc zaczynamy. Pierwszym krokiem powinno być w ogóle odpalenie Geometry Nodes, czyli na samej górze mamy te zakładki i tutaj jest zakładka Geometry Nodes. W tym miejscu mamy dostęp do naszego modelu z prawej strony, z lewej strony mamy pozycję wszystkich wierzchołków tego modelu, który jest tutaj, a na dole mamy nasze nody. W tym projekcie raczej nie będziemy używać tej tabelki z lewej strony, więc trochę ją zmniejszę i skupimy się na tym, co jest tutaj w 3D View i na tym, co znajduje się tutaj na samym dole. Więc żeby stworzyć z tego coś, co będzie przypominało hologram, najpierw będziemy musieli stworzyć nowy Geometry Nodes, jakby nowy nasz modyfikator Geometry Nodes. Klikam tutaj New i z prawej strony do naszego Subdivision Surface, który był dodany do tego modelu, doszedł jeszcze Geometry Nodes o nazwie Geometry Nodes. To może zmienimy mu nazwę na hologram. I teraz mamy modyfikator Geometry Nodes o nazwie hologram. I to właśnie on będzie modyfikował wygląd tego modelu. Na razie mamy po prostu group input i group output. Czyli to działa tak jak w shadingu, w tym shading tutaj na samej górze. Lecimy od lewej do prawej. Na samym początku wprowadzamy jakiś obiekt, jakąś geometrię, tak jak jest tutaj napisane, i przesyłamy ją do wyjścia i bez żadnych modyfikacji wyświetlamy. Czyli wchodzimy i od razu wychodzimy. A naszym zadaniem będzie pomiędzy tutaj zmodyfikować to w taki sposób, aby to wyglądało jak hologram. Spróbujmy to zrobić. Na samym początku dobrze jest zaznaczyć, że Shift A dodaje nowego noda. Oczywiście możesz też wejść w Add i tutaj dodać nowego noda. To jest dokładnie to samo menu, ale ja się będę posługiwał Shift A, no bo tak jest szybciej. Jak widzisz, tych nodów jest cała masa, dlatego myślę, że łatwiej będzie korzystać z wyszukiwarki tutaj na samej górze. Kliknij lewym na wyszukiwarkę i teraz możemy wpisać nazwę noda, którego chcemy użyć. Ja bym chciał teraz dodać kulki, z których będzie zbudowany ten hologram. Więc no, myślę, że powinienem wpisać jakieś sphere, bo sphere to po angielsku sfera, więc powinno działać. Spróbujmy. S, P, H, E, R, E. Jest Icosphere i UV Sphere. Kliknijmy na UV Sphere. Mamy teraz dodatkowy node o nazwie UV Sphere i ma wyjście mesh. Mogę teraz kliknąć na ten mesh i wciągnąć tutaj do geometry. I teraz widzisz, że nasz model zniknął i zamiast tego pojawiła się kula. Dlatego, że w ogóle nie korzystamy z geometrii, która była tutaj na samym początku, z geometrii tego naszego modelu, tylko zastępujemy bezpośrednio tą kulą, która jest tutaj. Tego też nie chcemy. My chcemy, żeby te kule pojawiły się w miejscach, w których ten obiekt tutaj ma swoje wierzchołki. Jak kliknę Z i wybiorę wireframe, to w tych miejscach tutaj powinny pojawić się nasze kule, żeby stworzyć fajny efekt.
Jak to zrobić? Do tego będziemy musieli wykorzystać nowego noda. Shift A, Search i wyszukujemy Instance. I tutaj jest coś takiego jak Instance on Points. Klikam w to i wrzucam tutaj pomiędzy. Teraz wszystko nam znikło, ale to działa. Podłącz teraz mesh do instance. I widzisz? Coś już mamy. Coś już się dzieje. Teraz Blender bardzo mocno spowolnił, dlatego że mamy bardzo dużo tych kul, no i dlatego, że te kule są bardzo szczegółowe. Może podłączę jeszcze raz mesh tutaj do geometry i zmniejszę ilość szczegółów na tej kuli, bo nie potrzebujemy aż tylu detali. To będą tylko takie malutkie kropeczki. Wejdziemy w segments i wpiszę na przykład 8. I w rings wpiszę, nie wiem, 3, no może trochę przesada, 5. To wygląda ok. Teraz wygląda to na bardzo kanciasty obiekt, ale jeżeli oddalimy i ta kuleczka będzie bardzo mała na ekranie, to raczej tego nie zauważymy. Jeżeli zauważymy, to zawsze będziemy mogli wejść tutaj i jeszcze raz to zmodyfikować. Więc podłączę znowu to, co wychodzi z noda Instance on Points do geometry, żeby sprawdzić, jak to wygląda. Tylko to nie przypomina modelu, który mieliśmy wcześniej. Stało się tak dlatego, że nasze kule mają wielkość 1 metra, a zmniejszmy to na przykład na 0,01. No i już coś jest lepiej. Wygląda to całkiem ładnie. W miejscach wierzchołków tego obiektu pojawiły się kule. I teraz jak nawet przejdziemy do modyfikatoru Subdivision Surface z prawej strony i zmniejszę jego moc, to tych wierzchołków również pojawi się mniej, a co za tym idzie, kul również pojawi się mniej. Ja to jednak zwiększę i zostawimy na razie coś takiego. Później jeszcze będziemy to mocniej modyfikować. Tylko teraz jak podlecimy sobie do jakiejś takiej kuli, to zobaczysz, że jest ona bardzo kanciasta, tak jak wspomnieliśmy wcześniej. Jeżeli używałeś wcześniej Blendera, to pewnie wiesz, co można z tym zrobić, żeby wyglądało to nieco ładniej. Możemy wykorzystać opcję Shade Smooth. Teraz oddalę trochę tej UV Sphere, wcisnę Shift A, Search i w tym miejscu wpiszę Shade, Set Shade Smooth. Klikam na to i wrzucam tutaj pomiędzy. Teraz te kule zostały wygładzone. To jest dokładnie to samo, jakbyśmy dodali nowy obiekt, na przykład niech będzie kula. I teraz ona ma flat shading, czyli widać te wszystkie poszczególne ściany. Ale ja to mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać Shade Smooth, żeby te ściany znikły, żeby wszystko zostało zaokrąglone. I to jest dokładnie to samo, tylko w formie noda. Mamy to tutaj Set Shade Smooth. I teraz nasze kule są bardziej zaokrąglone, sprawiają wrażenie przynajmniej bardziej zaokrąglonych. No to przejdźmy teraz do tworzenia jakichś materiałów. Wcisnę Z i przejdę do trybu Rendered, żeby sprawdzić, jak to wygląda, gdy to wyrenderujemy. Na razie nie za bardzo to się prezentuje, ale zaraz to zmienimy. Przejdź do ustawień świata tutaj z prawej strony, ikonka takiej kuli ziemskiej i tutaj, gdzie jest kolor, daj na kompletną ciemność. Dzięki temu wszystko, co widzimy w tle, będzie czarne. Całe nasze tło będzie czarne po prostu. Tylko teraz nie widać naszego obiektu, więc do tego obiektu przydałoby się przypisać jakiś kolor. Wejdę w jego materiały, usunę to, co już tutaj ma, wcisnę New i dam tutaj na przykład nazwę hologram. Ustawię kolor na niebieski i coś te kulki nie chcą zrobić się niebieskie.
Stało się tak, dlatego że przypisaliśmy ten materiał do obiektu tej postaci, a nie przypisaliśmy ich do kulek, które tutaj ustawiamy. Więc jeżeli bym podłączył geometry bezpośrednio do geometry output i dodał jakieś światło, to zobaczysz, że ona stała się niebieska, dlatego że materiał przypisaliśmy bezpośrednio do niej. A my chcemy, żeby te kulki miały niebieski materiał, więc jak to zrobić? Jest oczywiście od tego odpowiedni node. Wcisnę Shift A, Search i wyszukam coś, co się nazywa Set Material. Ustawiam tutaj pomiędzy. I teraz na samym początku dodajemy nową kulę, później ustawiamy, żeby była gładka i na samym końcu przypisujemy jakiś materiał. Chcemy przypisać materiał o nazwie hologram. Teraz gdy dodam Shift A, Light, Point, to zobaczysz, że te kulki stały się niebieskie, czyli wszystko w porządku. Jednak chciałbym, żeby te kulki emitowały jakieś światło, żeby się świeciły. Więc znowu usunę światło, zaznaczę ten obiekt, przejdę do Shading, tutaj w tym miejscu. I jak teraz widzimy to wszystko, to możemy dodać Shader Emission, dzięki któremu będziemy właśnie emitować światło. Jeżeli nie wiesz, jak działają shadery, to zapraszam Ciebie do filmu w opisie. Klikam na Principled i zwyczajnie go usuwam. Teraz Shift A, Shader, Emission i podłączę go do Surface. Dzięki temu będziemy mieli świecący efekt. Wrócimy do Geometry Nodes i widzisz, że nasz obiekt właśnie świeci. Możemy jeszcze tutaj wejść i zmodyfikować, czyli żeby on był niebieski i żeby świecił nieco mocniej. Jeszcze, żeby dodać taki fajny efekt błyszczenia tego obiektu, że on faktycznie emituje światło, możemy skorzystać tutaj z silnika Eevee i włączyć Bloom. I wygląda to już zdecydowanie ładniej niż wcześniej. Więc jeszcze raz możemy przejść do ustawień materiału i dopasować to, jak mocno się świeci i na jaki kolor konkretnie. Zostawimy na razie coś takiego, może jeszcze troszkę zmniejszę wielkość tych kulek. O, coś takiego. I będziemy lecieli z tematem dalej. Teraz, żeby uzyskać taki efekt, jaki chcemy, przydałoby się stworzyć nowy obiekt. Wcisnę Shift A, tutaj wybiorę empty i wybiorę jeden z tych. Nie ma znaczenia, który wybierzesz, różnią się tylko wyglądem. Niech będzie na przykład sfera. Dodaliśmy taki pusty obiekt, który na razie kompletnie nic nie znaczy. Ale gdy wejdziemy tutaj do naszego modelu, ustawimy to jakoś logicznie, o, w ten sposób, to teraz możemy kliknąć na ten empty i przeciągnąć go bezpośrednio do tych nodów. Teraz będziemy mieli odwołanie do tego obiektu. I z tego obiektu możemy wziąć jego pozycję i dzięki temu ustalać, które te kuleczki będą wyświetlane, a które nie będą wyświetlane. Spróbujmy dodać teraz nowego noda. Shift A, Search i wyszukam coś, co się nazywa Mesh Line. Dzięki temu, że teraz location podłączymy tutaj do Start Location, to w miejscu tego empty stworzymy jeden wierzchołek, jeżeli tutaj oczywiście wpiszemy count na 1. Dzięki temu mamy tylko jeden wierzchołek tutaj teraz na samym środku tego obiektu. A ten wierzchołek jest o tyle przydatny, że dzięki temu będziemy mogli skorzystać z kolejnego noda, który nazywa się Geometry Proximity. Klikam na to i zostawiam w tym miejscu. Ten node bierze jakąś geometrię i sprawdza jej odległość od innej geometrii. Więc będziemy sobie brali nasz mesh line, czyli nasz jeden wierzchołek, który znajduje się w środku tego empty, czyli podłączymy go do target. I teraz sprawdzimy odległość od tego wierzchołka do wszystkich tych kulek, które znajdują się w tym obiekcie. Więc biorę distance i podłączę to do scale. No i jak widzisz, teraz wszystko wybuchło. Kompletnie nie widać, co się dzieje. Zmieńmy sobie z faces na points. Dzięki temu będziemy sprawdzać odległość do wierzchołków, na których zostały stworzone te kulki. A to daje już nam więcej możliwości. Jak widzisz, gdy przesuwam tym, to niektóre obiekty stają się większe, a niektóre mniejsze. Gdy przesunę bardzo na lewo, to nasz cały obiekt zostanie powiększony. Teraz będziemy mogli to kontrolować, dodając noda map range. Gdy dodam search, map range i wkleję w tym miejscu, to będziemy mogli powiedzieć Blenderowi, jak wielkie mogą być te kulki, no i też jak małe mogą być te kulki. Czyli przybliżmy sobie tutaj do naszego obiektu i patrz na to. Przyjmujemy wartości od 0 do 1 i wypluwamy wartości od 0 do 1. I dlatego teraz widzimy cały ten obiekt. Ale jeżeli to odwrócimy, czyli wartość 0 stanie się wartością 1, a wartość 1 stanie się wartością 0, to otrzymamy ciekawy efekt. Czyli gdy będziemy przesuwać, to gdy ta kula najedzie na te kulki, to kulki zaczynają się pojawiać, czyli stają się po prostu większe niż były wcześniej. Gdy jest bardzo daleko, to ich skala jest równa 0. A gdy przybliżymy, to nagle kulki zaczynają się powiększać. Im bliżej są do tego punktu na samym środku, tym większa kulka. A im dalej, tym mniejsza. Zaczyna to już wyglądać całkiem ładnie. Wróćmy znowu do naszego obiektu. I jeszcze możemy dodać jednego noda tutaj pomiędzy Geometry Proximity i Map Range, żeby kontrolować siłę, z jaką rozchodzi się ta moc w tym miejscu. Zaraz Ci pokażę, o co chodzi. Shift A, Search i dodam noda Math. I teraz ta wartość, która tutaj jest, czyli ta od 0 do 1, tak jak tutaj bierzemy, może być przemnożona przez jakąś inną wartość. Popatrz, jak to będzie wyglądało. Gdy przemnożę przez wyższą wartość, to tylko kulki, które będą bardzo blisko naszego środka, będą widoczne. A gdy przemnożę przez niższą wartość, to wszystkie kulki będą widoczne i musimy to oddalić bardzo daleko, żeby nasze kulki stały się mniejsze. Więc tutaj możemy kontrolować, po angielsku to jest fall off, czyli po prostu obszar, na jaki działa nasza sfera, na jaki działa nasz ten pusty obiekt. Ustawmy coś takiego, no mniej więcej niech będzie. I teraz mamy ten efekt, o który nam chodziło.
No i to jest w sumie wszystko. Mamy teraz nasz efekt hologramu, który możemy kontrolować suwakami w tym miejscu. Tutaj mamy falloff, tutaj mamy wielkość i to wszystko jest podłączone tutaj w tym miejscu do scale. Dodatkowo ustawiamy mu materiał, włączamy, żeby był shade smooth, a jeżeli byśmy chcieli, żeby to było zbudowane nie z kropeczek, a na przykład z kwadratów, to wystarczy, że wejdziemy tutaj Shift A, Search, wyszukamy cube, wrzucimy tutaj i mesh podłączymy bezpośrednio do Set Shade Smooth. I teraz pojawiły nam się nasze kwadraty. Tylko kwadraty oczywiście są zdecydowanie za duże, więc wpiszę tutaj 0,01 i mamy nasz hologram stworzony z kwadratów. Mogą być kulki, mogą być różne inne rzeczy. Gdy wejdziemy sobie w Shift A i tutaj w Mesh Primitives, to zobaczysz, że możemy mieć stożek, możemy mieć właśnie sześcian, cylinder, siatkę i tak dalej, i tak dalej. Mamy dużo różnych możliwości, ale możemy też podłączyć inny obiekt z naszej sceny. Teraz w sumie jedyne, co zostało tutaj do dopracowania, to cała nasza scena. Czyli możemy sobie wejść tutaj w menu Shading, tutaj również przejść do Rendered, włączyć sobie widok świata i w widoku świata dodać nowy shader, Principled Volume. To podłączymy sobie do Volume, żeby stworzyć dym, jakby taki, który jest tutaj dookoła. Zmniejszymy jego moc, dodamy jakieś światło, light, spotlight, obrócę o 180 stopni, ustawię pod. Zwiększymy jego moc z prawej strony, niech będzie na przykład 1000, no może 1000 trochę przesada, 100, ustawimy kolor na niebieski. I mamy bardzo fajny efekt hologramu stworzony bezpośrednio w Geometry Nodes. Jak widzisz, jest to bardzo prosta sprawa. Wystarczyło przejść do zakładki Geometry Nodes, ustawić kilka nodów, dodać nowy pusty obiekt i mamy cały efekt skończony. Myślę, że taki wstęp do Geometry Nodes jest całkiem ok. Daj znać, co o tym myślisz i czy chcesz zobaczyć więcej filmu tego typu. Jak masz jakieś fajne pomysły na odcinki z Geometry Nodes i ogólnie z Blendera i innych programów, wal w komentarzach, na pewno to ogarniemy. A tymczasem do następnego i dzięki za oglądanie.